Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedził go do, na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go, kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa. Lecz na ten widok, lecz na widok silnego wiatru ulękł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: prawdziwie, jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znieśli do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby ci przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli się dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie, ratuj, giniemy. Dzisiaj będzie o modlitwie, czyli o tym, co towarzyszy nam każdego dnia. Jednym częściej, bo modlą się rano, w południe, może Anioł Pański, może koronkę odmawiają, może wieczorem też się modlą. Jednym rzadziej, bo zapominają się modlić, modlą się tylko czasami. Jednym może niewiele towarzyszy ta modlitwa, bo gdzieś ciągle nam ucieka, mamy wiele innych zajęć. Dzisiaj może jesteśmy w kościele, jest jakaś intencja i tak czasami się modlimy, czasami nie. Czasami w pośpiechu, mówiąc, że no jak idę do pracy, to to wystarczy, bo też się przecież modlę.
I tak myślą, że jest w porządku. No różnie z tą modlitwą w naszym życiu jest. Każdy z nas zmaga się. A niektórzy są takimi, którzy wytrwale, sumiennie modlą się. Pamiętam jedną osobę, która w momencie, kiedy zmarł papież, postanowiła sobie, że będzie odmawiać modlitwę jedną i jest wierna od śmierci papieża właśnie tej modlitwie, dość długiej, bo trwa pół godziny, każdego dnia. Ciekawe, że można w modlitwie ktoś sobie postanowić być wytrwałym. Podziwiam tę osobę za tę wytrwałość, bo często my się zapalamy do czegoś, a potem gdzieś gaśniemy, bo wiele innych spraw jest w naszym życiu. O modlitwie. Widzimy dzisiaj w pierwszym czytaniu w psalmie i w Ewangelii różne osoby, różne rodzaje modlitwy i różną relację z Panem Bogiem, czyli różną głębokość, jaką można mieć w tej modlitwie. Czego uczą nas te czytania? Pierwsze czytanie z Księgi Liczb, przeczytane przez parafiankę. Dobrze, że ktoś wstał, przeczytał, no przecież ksiądz wszystkiego nie może robić. Yy, dobrze, że uratowała parafianka sytuację, bo ja bym siedział. <laughs> Msza by była dłuższa. Czego nas uczy to czytanie? Pokazuje nam Miriam i Aarona, którzy źle mówią o Mojżeszu. Mojżesz jest tym, który jest wybrańcem przez Pana, jest prorokiem, jest blisko Pana. I zobaczcie, że w tej, w tym spotkaniu z Bogiem, wtedy kiedy już szemrali, plotkowali na Mojżesza, Bóg zaprasza ich wszystkich do namiotu spotkania. Namiot spotkania jest tym symbolem tego miejsca, gdzie Bóg mówi do człowieka. Namiot spotkania. Idą do tego miejsca, gdzie Bóg jest obecny. Jest obecny też przez znaki zewnętrzne. Widzimy słup obłoku, który zatrzymuje się u wejścia do namiotu. To jest taki znak widoczny dla Aarona i Miriam, że Bóg będzie tam obecny. I Bóg mówi. Mówi, niejako upominając Miriam i Aarona, dlaczego mówią na Mojżesza złe słowa. W liście do Tymoteusza, wtedy kiedy święty Paweł daje pewne zalecenia, mówi też, że kiedy ktoś jest wybrańcem Boga, nie powinien przyjmować Tymoteusz jakichś oskarżeń na jego temat, chyba że już są dwie osoby, trzy, które przychodzą, yy, mówią świadectwo o nim. Wtedy powinien wezwać ich, porozmawiać. Oczywiście ci, którzy są wybrańcami Bożymi, też mają swoje błędy. Natomiast mówi, żeby pochopnie oskarżeń na ich temat nie przynosić, nie, nie przyjmować, bo Bóg szczególnie, szczególne ma umiłowanie do swoich wybranych. Zobaczcie, jaka kara spotkała Miriam. Została zamieniona w osobę trędowatą. To znaczy być trędowatym, to znaczy być wykluczonym ze społeczeństwa. Za to, że gadała na Mojżesza. To nie mówię po to, żeby tak jakby no tutaj bać się cokolwiek powiedzieć, ale żeby też zadać sobie to pytanie, nie? Czy ja na tych, których Pan wybiera, No właśnie, jak podchodzę. Czasami łatwo nam przychodzi oskarżać, osądzać, yy, plotkować, mówić pochopne słowa. Ona została za, zamieniona w osobę trędowatą, była jak martwy płód, który na pół zgniły wychodzi z łona swej matki. Mocne słowa, które dzisiaj mówi, które dzisiaj mówi ta Księga Liczb. Warto też pomyśleć, w jaki sposób wtedy postępuje, czy czasem, no, jeżeli coś jest nie tak, można też przyjść do jakiegoś księdza czy osoby, którą Bóg wybrał na jakąś funkcję, porozmawiać samemu czy z kimś, to też trzeba robić. Natomiast to czytanie uczy nas tego, że Mojżesz, wybrany przez Boga, ma szczególną bliskość z Panem. I Bóg mówi do niego w sposób inny, niż mówi do Miriam i Aarona. To jest osoba, która ma ten przywilej, że rozmawia z nią Bóg twarzą w twarz, w sposób jawny, a nie przez wyrazy ukryte. I to nam mówi jedną rzecz o modlitwie, że kiedy się modlimy, nie zawsze ta nasza modlitwa musi być tak głęboka, jak inni się modlą. Albo może być też tak, że nasza modlitwa bardzo głęboka z Panem, kiedy, nie wiem, jesteśmy na modlitwie sami, sam na sam, możemy doświadczyć czegoś o wiele głębszego niż inni. Jest pewną tajemnicą, pewną łaską to, że ma się dar modlitwy. To znaczy, że Bóg może do nas mówić w sposób bardziej głęboki. Być może ktoś ma doświadczenie jakichś rekolekcji ewangelizacyjnych, może ignacjańskich, teraz są wakacje, niektórzy jeżdżą na takie rekolekcje i tam się na przykład nauczy modlić, albo zobaczy, że Bóg wtedy, kiedy modli się w ciągu dnia, nie wiem, cztery, pięć godzin, kiedy czyta Pismo Święte, Bóg daje mu taką łaskę, że trochę inaczej go słyszy, głębiej. Warto sobie też poczytać z dzienniki świętych, którzy piszą na przykład o tym, jak Pana Boga spotykają, jak święta Faustyna, która słyszy głos Pana, która widzi Pana. Można sobie wtedy uświadomić, że modlitwa jest, ma bardzo wiele różnych stopni. Święta Teresa z Avila mówi aż o różnych siedmiu pokojach, takich siedmiu stopniach, kiedy można spotykać Boga tak głęboko. Czasami widzieliśmy Jana Pawła drugiego zatopionego w modlitwie. Może pamiętamy ten obraz transmisji, modlitwa brewiarzowa, Jan Paweł drugi w Krakowie i cisza. A on trwa zatopiony w Bogu. Ciekawe, że człowiek może tak jakby odpłynąć wtedy, kiedy modli się z Bogiem. Święta Teresa z Avila, kiedy czasami modliła się, można było wbić szpilkę w jej ciało i nic nie czuła. Dlatego, że była zatopiona w Bogu. Kiedyś ojciec Pio, kiedy modlił się, jeden zakrystianin przyszedł do przełożonego, mówi: ojciec Pio umarł, nie wiem, co się dzieje, leży, zemdlał. I kiedy przyszedł, okazało się, że no właśnie, on po modlitwie, po mszy świętej był zatopiony w Bogu. Tak głęboko go spotykał.
Dlaczego o tym? Dlatego, żebyśmy właśnie uświadomili sobie, że modlitwa czasami może kiedy jest taka z naszej strony, tak nic nie czujemy na modlitwie, nie ma Boga, to nie znaczy, że tak zawsze jest, że Bóg tak się wszystkim objawia. Na różne sposoby możemy Boga szukać, na różne sposoby, na różny sposób w głębokości możemy z Nim rozmawiać. Warto prosić, warto trwać na modlitwie. Im więcej się modlimy, tym więcej Bóg nam daje doświadczyć swojej obecności. Kaplica adoracji jest szczególnym miejscem, kiedy możemy tam Boga spotykać. Psalm też mówi o modlitwie. To jest modlitwa człowieka, który prosi o miłosierdzie. Psalm pięćdziesiąty pierwszy, który okazuje swoją skruchę. Niektórzy mówią właśnie, że to jest modlitwa króla Dawida, który zgrzeszył i prosi Pana o miłosierdzie. Wie, że zgrzeszył i wie, że Bóg może okazać mu miłosierdzie, że Bóg może dać mu zbawienie, może go wybawić z tego stanu grzechu i tylko Bóg może go wybawić. To jest ciekawe, rozeznanie wtedy, kiedy człowiek wie, że tylko do Boga się może zwrócić, żeby mu pomógł. Modlitwa od tego się też zaczyna często, że ja wiem, że Bóg jest moim wybawcą i potrzebuję Jego. Uznaję Jego w moim życiu i z pokorą wtedy wołam do Pana. Niektórzy nie wołają do Pana, dlatego że w Nim nie widzą wybawcy. I teraz Ewangelia. W Ewangelii mamy znowu modlitwę. Najpierw mamy modlitwę Jezusa, potem modlitwę Piotra, a potem modlitwę tłumu. Jak modli się Jezus? Zobaczmy, że wtedy, kiedy nasycił tłumy, Jezus idzie, aby sam na sam modlić się na górze. Wtedy, kiedy wieczór zapadł, aby przebywać z Bogiem Ojcem. Nie wiemy, jak wyglądała modlitwa Jezusa. Na pewno była modlitwą bardzo głęboką, tak jak z Mojżeszem Bóg otwarcie, twarzą w twarz rozmawiał. Tak samo na pewno i z Jezusem, który też był Bogiem przecież. Więc modlitwa sam na sam wieczorem musiała być modlitwą, kiedy faktycznie przebywa Jezus z Bogiem, kiedy jest zatopiony w Nim. I moment, kiedy przychodzi do Piotra, przychodzi do uczniów też, no ale Piotr jest tym, który w sposób szczególny wykazuje swoją aktywność. Jezus idzie po jeziorze, Piotr chce również chodzić po jeziorze, prosi o to. No i Jezus mówi tak, przyjdź. Jezus wychodzi, Piotr wychodzi z łodzi, idzie, kroczy po jeziorze i wtedy padają takie słowa, kiedy jest silny wiatr, uląkł się Piotr, krzyczy, Panie, ratuj mnie.
Panie, ratuj mnie. To jest modlitwa. W greckim tekście jest tutaj użyte słowo Panie, zbaw mnie. Czasami na rekolekcjach ktoś może przeżywał, nie wiem, może przed bierzmowaniem albo na jakiejś grupie ewangelizacyjnej, takie rekolekcje, gdzie się wybiera Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Co znaczy, że Bóg jest moim Panem? Znaczy, że ja wiem, że od Niego zależy moje życie. Rozeznaję, że to jest Pan. Piotr miał taki moment wtedy, kiedy był powołany na jeziorze i mówi: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Czyli ja wiem, że jesteś Panem, jesteś Bogiem, ale kiedy staje się Jezus Zbawicielem? Kiedy ja wołam i modlę się do Niego, ratuj mnie, Panie, bo ja wiem, że Ty możesz mnie zbawić, możesz mnie uratować. I to jest ta sytuacja właśnie, kiedy Piotr tak się zwraca do Chrystusa. Zbaw mnie. Jezu, wybieram Ciebie jako mojego Zbawiciela. To jest ten moment w Piśmie Świętym, bo wiem, że Ty możesz mi pomóc. I Jezus, i Piotr doświadcza tego właśnie zbawienia w tym momencie, kiedy Jezus wyciąga rękę i go ratuje. Papież Franciszek tak mówił o tym fragmencie. To opowieść ewangeliczna zawiera bogatą symbolikę i każe nam zastanowić się nad naszą wiarą, zarówno jako jednostek, jak i jako wspólnoty kościelnej. Łódź to życie każdego z nas, ale również życie Kościoła. Wiatr przeciwny obrazuje trudności i próby. Wołanie Piotra, Panie, każ mi przyjść do siebie, i jego krzyk, Panie, ratuj mnie, bardzo przypominają nasze pragnienie, aby poczuć bliskość Pana, ale także strach i niepokój, które towarzyszą najtrudniejszym chwilom naszego życia. Takie jest nasze życie, że i jest to pragnienie bliskości Pana, ale i ten strach i niepokój jest. I warto mieć tę świadomość, że Jezus, który jest Panem, jest też i Zbawicielem. Aby nasza modlitwa była wyrazem właśnie tego, że ja wołam do Pana, ratuj mnie, modlę się do Ciebie i mam wiarę, że Ty możesz mnie zbawić. Co znaczy, że Piotr zwątpił? Jezus mówi do niego, czego zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Czego zabrakło Piotrowi? Po grecku jest tutaj takie słowo użyte dość ciekawe, że zwątpić to znaczy podwoić. Hmm. Co znaczy podwoić? To znaczy, że Piotr zwątpił, czyli tak jakby w nim stało się dwóch Piotrów. Nie tylko ten jeden, który patrzy tylko na Chrystusa i widzi Jego i wie, że przejdzie, bo wpatrzy się w Niego. Ale podwoić to znaczy on stał się drugim Piotrem, który zaczął myśleć też o sobie. Patrzy na swoją sytuację, na to, że kroczy po jeziorze. I to słowo greckie pomaga nam też trochę zrozumieć, że czasami, kiedy idziemy za Bogiem, możemy też w pewnym momencie zacząć rozglądać się dookoła siebie. Widzimy też siebie.
Skupiamy się na tym, co jest wewnątrz nas. Jak biskup Ryś mówi o Piotrze, nie jest już skupiony wyłącznie na Jezusie. Jest w sobie rozdwojony. I zbawić Piotra znaczy przywrócić mu wewnętrzną jedność, scalić go na nowo. Jezu, zbaw mnie, scal mnie, nie chcę być rozdwojony. Nie mam upodobania w tym drugim ja. Nie chcę już chodzić za innymi bogami. Chcę już skupić się na Tobie. Chcę do Ciebie należeć w całości. Zbawienie znaczy to, Jezus chce mnie chwycić i sprawić, że znowu będę skoncentrowany na Nim, że będę do Niego należał, że nie będę odwracał wzroku, szukał może czegoś ciekawszego. Pomyśl o swoim życiu dzisiaj. Każdy z nas myślę, doświadcza czegoś takiego, że idziemy za Bogiem, czasami jesteśmy tacy podwojeni. Gdzieś tam szukamy gdzie indziej i potrzebujemy tego scalenia, czyli tak jakby skupienia się bardziej na Chrystusie. Na Nim skoncentrować swoje życie, w Nim pokładać nadzieję, bo On jest Panem i Zbawicielem. Pomyślmy na tym, nad tym tego dzisiejszego wieczoru. I ostatni moment zbawienia modlitwy to jest tłum, który przychodzi do Chrystusa. Dotyka Go i otrzymuje zbawienie. Różne rodzaje modlitwy. Mojżesz bardzo blisko Pana, Miriam, Aaron trochę dalej, ale też Bóg do nich mówi. Jezus zatopiony w Bogu wieczorami, który się modli. Piotr, który wzywa pomocy Chrystusa Jezusa. Tłumu, który chce go się dotknąć. Jaka jest moja relacja z Bogiem? Jaka jest moja modlitwa?